Się stanie. Także witamy oficjalnie archiwum. Nareszcie. Kolejna rzecz na archiwum. Nowa gra. Most. Nie mamy polskiego języka. Jeszcze, bo nie wiemy, jak włączyć. A, bo tu też go nie ma. Nie wiem, nie rozumiem. Może demo jest tylko po angielsku, ale ma Aha, no tak, może i tak. O Jezu, no to mamy przesrane. Go this way. Welcome. Lewym się robi rzeczy, ale S jeszcze był status. To jest mój status. Ptaki mnie nienawidzą. Mam krew na rękach. I przy sobie chyba zepsutą lalkę. Good ending, neutral ending i bad ending można zrobić. Robak. I robaka można na czymś użyć. Dobra, czyli tak to działa ogólnie. Ptak. Daj ptaku robaka. A to jest powrót. Teraz robak. Nie, nie da się nic zrobić. Strasznie się robi. Wiem, że mogę po prostu iść dalej. Ale intryguje mnie, że jest taki pytajnik, ale jak klikam, to się nic nie dzieje. Poczekajcie, jeszcze sterowanie szybko. Lewy, prawy, skip dialog i S status. Czyli prawym jeszcze mógłbym klikać. A nie, prawy to w ogóle... Lewy nie działa. W oponę można bić. Tam coś płynie. Schowało się. Puszka. Tam chłopy jakieś pływają. Coś tu jest nie tak. Dobra, idziemy dalej. Banan. Konsolka. Kruka wejść. No nie dało się. To ta papuga z Cube Escape'a, tak. Kolejny ptak, niestety martwy. Podświetlają się jakby lekko niektóre rzeczy, ale... Da się tym ruszyć, ale pewnie trzeba... Nie rozumiem, czemu jest pytajnik, ale nic się nie dzieje. Dobra, dalej. But. Klucz? Nie, lupa. O, to lupą można by się przyjrzeć gazecie na przykład. No teraz tak. O kurde, zaginiona pielęgniarka, gdzie ona jest? No cóż, nie wiem, ale da się z powrotem teraz pójść? Stop, a strzałkami? Jak mam teraz się cofnąć? Mogę iść tylko dalej. A tamte gazety bym przejrzał, jak teraz mam lupę. Dziwne. No to jak dalej, to dalej. Kij, wędka, robak. What? Tej gazety... Move back, nie, nie, nie. Jakaś plama krwi. Klucze do samochodu. Kartka.
Jakaś reklama szpitala. Odwiedź nasz szpital. Dobra, tam... O! Nie da się go zbadać. Nie da się mu dać robaka, ale to w sumie bez sensu, jak on nie żyje. Nie da się też iść dalej. Stąd się mogę tylko wrócić. O, teraz też się mogę wrócić. Wcześniej nie mogłem. Czyli teraz możemy przejrzeć resztę gazet. Czemu nie możemy się obudzić? Jakaś śpiączka. Dobra, cofać się możemy znów. Most jest zamknięty. Pogoda na dzisiaj jest heavy storm. Potrzebujesz pomocy? Visit us. Odwiedź nas. Pomożemy ci za free. Go this way, welcome. Nie da się dalej cofnąć. Z nowości mamy te klucze do samochodu. Ale to chyba nie do tego. Opona, te ptaki. O, jest bateryjka przy ptaku. Może coś przy tamtych ptakach też było, ale jestem ślepy. Chyba nie. Śpiączka, bo w tytule masz koma. No tak. Wszystko jasne, tylko... What now? Tu coś leży? Nie. A mogę to zapalić z jakiegoś powodu. Dobra, idziemy jeszcze raz tu. Deski są podejrzane. Gdzieś może leży młotek. To sprawdzałem? O, kurde. Nie da się. Fuck. Te dźwięki są trochę przerażające. Wszystkie ptaki nie żyją. Tu coś leży w ogóle chyba. Skarpeta. Czy nie powinno być tak, że biorę tego kijaszka, zarzucam to i biorę? Jest pytajnik, ale nie można użyć nic na tym. A bateria to do samochodziku albo do... A właśnie, moment. Do tego może. Ta.
You're breathtaking.
O kurde.
You're all breathtaking.
Guardian, dziękuję bardzo serdecznie za dwa giftowane suby, czaty, GG, hype, wszystko. Podziękujmy bardzo serdecznie. Ja bardzo dziękuję, buziaczki przesyłam.
You're breathtaking. You're all breathtaking.
I teraz co, tym padem można ruszyć tym autkiem? Pojechał. To jest jakaś, nie wiem, jakąś kombinację trzeba? Do tyłu się nie da.
Coś się wydarzyło. Rozpieprzyłem to auto. Ale dzięki temu nic się nie zmieniło. Tu jest ten pad dalej. Nie da się go już używać. A, <laughs> nie wiem, czy to nam coś zmieniło, że ja tym autkiem przejechałem. Coś tu teraz będzie nowego? Flaszka. Jest ten hospital. Nie, takie to trochę trudne, trochę nie wiem, co się dzieje. Chyba że to jest już spieprzone, już jest bad ending na przykład. No, przepraszam, że rozwaliłem to autko, no nie chciałem. <laughs> O! Okej, ale po co tak? Nie da się tego lupą posprawdzać ani trochę. O! Zamknięte. Okej, to ma sens, ma sens. No weź, wyjdź, dobra. To jak mamy łom, to robimy tak. Mamy dechę. Mogę drugą jeszcze? Chyba nie. No to jak mamy dechę, to robimy tak. Ciekawe, po co jest ta butelka. O, mogę iść dalej. Czy coś nie płynęło? Że... Coś tam płynęło chyba. Autosave. Oho! Będzie boss. Czemu dziecko płacze? Nie mogę tych gazet, nie wszystkie się da. Jak trzymam myszkę, to to tak działa. Oblej to wodą. Te dwa kable by trzeba było jakoś połączyć. Robakiem. Tak, słyszę to dziecko. Okej. O Jezu. Kabelek wziąłem. To jest mechaniczna lalka, nie przejmujcie się tym w ogóle. Nic się tu złego nie dzieje. No i luj. Drugą deskę dawać.
No co za gnoje. What now? Nie połączę tego, to bez sensu. Wózek się... O! Teraz nie mogę przybliżać tych ptaków nawet. O kurde, Jezus, przestraszyłem się trochę. <laughs> Nie wiem czemu. Co ty tam? Anybody out there? May I have something to drink? Yes. No dobra. Aha, bo to dialogi były tam dalej. Masz. Dzięki. Teraz sobie mogę coś wziąć stąd? I have one more request. Jaki? Znalazłem te papiery. Możesz dla mnie sprawdzić? O, myszka przychodzi. A, to jest znajdź różnicę, tak? <laughs> Okej. Powiedzmy, że jakoś tak. A ile jest tych różnic? Czekajcie, na auto teraz się skupiam, na budynku. Tu jest to samo, tu jest to samo, ryba, to, to, to. Welcome, nie wiem, takie plamy, ale to chyba nie ma znaczenia. Chmury na pewno będą coś inaczej. Albo nie. Bo oczy mnie zaczęły boleć w ogóle, ała. Tu... O, dobra, nice. No, dawaj dalej. Wyjść coś o otwartym bagażniku samochodu. No. Możesz sprawdzić, co tam jest. Tu też różnice? Chyba tak. A od góry lećmy tak ładnie. Tutaj jest to samo, tu jest to samo. Tu kształty wydają się te same. Śrubokręt. Ała, moje oko. Ej, oczy mnie zaczęły boleć, nie wiem czemu. Kółko. To jest to, tu jest inaczej. Talerz, tu. Tu coś jest inaczej. Jeszcze tu zobaczę, nie? Kreska, kreska. Ciasteczko, nie wiem, jakie on tutaj brakuje. Tu. Może już coś ominąłem, nie wiem. No to jeszcze. O, i tyle, okej. Po kolei, elegancko. Siema, Peter.
Jest gorzej niż myślałem. Twoje przebycie nie świadczy o niczym dobrym. No dobra, weź. O! Dał mi znowu łom. Czyli zabrał mi go wcześniej. Frajeruwa. O kurde, pies. I łomem. Psu dam robaka. Nie. No co ten pies chce? O, puszka. Kapsel. Śrubokręt. Żyłka. Może trzeba mu złowić rybę na przykład. Haczyk do wędki. Robak. Złów coś. No jest. Rybka lubi pływać. Teraz wódeczka. Proszę. Deska number 2. Dobra, no to jest nawet spoko, logiczne. Wróciliśmy tu, żeby to połączyć. Czy ja to... No i? Zniknęło. Może śrubokręt jeszcze. Tak. Czemu w ogóle wcześniej tu gość nie mógł przejść? Czy naprawdę taka barykada jest dla człowieka czymś ciężkim do przebycia? <laughs> Nie. Dobra, idziemy dalej. Ptaki. Monetka. No i piorun czasu. No, daj mi to podnieść. Teraz jest moment. Uwaga, biorę. Może trzeba zbejtować kapslem gdzieś obok. O Jezu, przepraszam cię, panie robaku, że cię tak zrobiłem brzydko. A! Why you do this? Fakera mi pokazało na koniec i tyle. Nie wiem, czy tak miało być. Miałem tylko łom, mogłem się próbować bronić łomem. Co ty tu robisz? Jeszcze nie ten czas. Wróć później. Czy to był bad ending po prostu? Hello. Okej, czy to jest jakby... Wydaje się, że to jest zakończenie. Jedno z zakończeń. Ale... Sprawdźmy status, czy to tak jest. No wszystko jest zamazane, to nie wiem. Nie bardzo czaję tego, nie? Co tutaj się... Mamy krew na rękach, to jest nasz status, good, no nie wiem. Czy dało się coś z tym zrobić? Czy to jest serio już koniec i tyle? Bo tak średnio mnie to wzięło, nie? Cube Escaping to był Cube Escaping jednak. A tutaj to krótkie demko, nie wiem, czy mnie tak bardzo zachęciło na pobranie pełniaka. Chociaż jest troszkę straszne, to jest nawet fajne.
Nie wiem, jak sądzicie, czaty? Takie krótkie archiwum by z tego troszkę wyszło. <clears throat> Czy czaty coś sądzą, jak oglądali? Wydaje się spoko. Znaczy nie, no nie wydaje się jakąś złą grą, tylko strasznie krótko, szybko i jeszcze nie jestem pewien, czy ta końcówka, czy ja mogłem coś zareagować, czy to, że tu jest trzy endingi, to coś zmienia, coś tu się da robić? Trochę jestem tak confused, no nie? Teraz jak to się prawym? Gdzieś jeszcze była bateryjka. Dobra, nie będziemy tego jeszcze raz. No dobra, pogadamy sobie o grze, a tutaj archiwum ucinamy, tak czy siak, także dziękujemy za oglądanie, krótkie, no i pa pa.